Już po konferencji prasowej mamy okazję porozmawiać. Dużo się dzieje sportowo, jeżeli chodzi o Toruń. Toruń, europejska stolica sportu. Zmieniło się troszkę, jeżeli chodzi o ten sport w Toruniu?
No, przyznam szczerze, w Urzędzie Miasta ja pracuję od 5 lat, naprawdę dużo się zmieniło. Mamy dużo więcej klubów sportowych, dużo więcej obiektów, dużo więcej imprez sportowych i dlatego się bardzo cieszymy, że Mistrzostwa Polski w boksie będziemy gościć w naszym mieście, bo tej imprezy jeszcze u nas nie było.
Duża impreza, bardzo prestiżowa, jeżeli chodzi o boks, o Polski Związek Bokserski. Jesteśmy na obiektach, gdzie te zawody będą rozgrywane. Może powiedzmy troszkę o tym właśnie obiekcie.
Są to korty tenisowe zbudowane, oddane do użytku, przepraszam, w 2018 roku. Korty tenisowe, hala kortów tenisowych, która składa się z trzech placów do gry. Obiekt został zaakceptowany przez pana Maćka Demela, wiceprezesa Polskiego Związku Bokserskiego. Odbyliśmy tu kilka wizytacji, prezesowi się obiekt podoba i bardzo się cieszę, że tu się odbędą, bo hala tenisowa nie jest areną bokserską, ale pokażemy, że można obiekt odpowiednio przygotować. Każdy obiekt można odpowiednio przygotować do tego, aby odbyły się różne zawody sportowe.
Będąc tutaj, miałem okazję zerknąć troszkę i to naprawdę okazale wygląda. Widać, że ta hala jest nowoczesna, także zawodnicy przede wszystkim będą mogli czuć się komfortowo.
I na tym bardzo zależy. Jesteśmy bardzo gościnnym miastem i chcemy być uważani za takie miasto, więc spróbujemy stworzyć takie warunki, żeby każdy wyjeżdżając z Torunia powiedział, fajnie to było.
Jak przebiegają przygotowania do tych imprez, do tych imprezy?
Do tej imprezy? <clears throat> No już jesteśmy po kilku rekonesansach hali. Wiadomo, każde spotkanie z prezesem przynosi nowe wyzwania, nowe znaki zapytania. Dajemy sobie kilka dni czasu po to, żeby problemy rozwiązać, więc drobnymi krokami idziemy do przodu. Mamy jeszcze kilka w sumie dni, bo już kilkanaście nie można powiedzieć. Będziemy gotowi.